Cześć, witajcie w kolejnym odcinku z gry Assassin's Creed Odyssey. I mam dla was całkiem dobrą wiadomość, gdyż moje zatoki wróciły do formy. Może jeszcze nie do końca, może jeszcze troszeczkę są zawalone, a może po prostu całe życie tak miałem i odzwyczaiłem się od lekko zapchanych zatok. Mało istotne, tak czy inaczej jest już z nimi lepiej, co znaczy, że odcinki zwyczajnie mogą być dłuższe. Eee, pomożemy dzisiaj Elpenorowi. Eee, mamy dla niego misję i tam było napisane, że pomożemy staremu znajomemu i jeśli to zrobimy, to dostaniemy ostatni element zbroi umarłych. Więc wypadałoby to zrobić. Dawno nie nagrywałem, jestem po paru dniach przerwy, myślę, że trzy dni przerwy miałem, miałem teraz. Nagrywałem ostatnio Battlefielda, Asasyna raczej długo nie. Więc pozwólcie, że dzisiejszy odcinek będzie troszeczkę dłuższy. Ojojojojoj. A studnia to taka jak w czystu napalnie.
Kassandra, I'm glad you've come.
Would you blame me if I didn't?
I'll earn your trust in time, and we can begin that process now. This door will lead us to Kronos' treasury, where the gauntlets you'll need are stored. I have the key here.
If you want me to trust you, you have to start being honest with me. Why do you have the key?
Hades had me tidy the treasury for him once.
It isn't wise to steal from the Titans.
The Titans fell long ago. No harm in using their tools to put a stop to the Monger.
So what? You're Hades' housekeeper now?
I like to work for him only on occasion, that is all. Think of me as his mentee.
Hades doesn't strike me as the mentoring type.
There's much about Hades that you don't understand.
I'll need those gauntlets if we want to catch the Monger.
My thoughts exactly. I'll offer my assistance as your personal guide through the treasury.
Let's just get this over with.
Of course, Misthios, whatever you need.
Prawdę mówiąc, myślałem, że
Tread carefully.
dużo dłużej to zajmie.
Prisoners of Tartarus have been known to attack this cave.
No widzę tych więźniów Tartaru. Lożka. Zdychaj gnoju. Zastanawiam się, co by sobie w ogóle ograć po tym asasynie, bo tego asasyna zostało nam już coraz to krócej, więc wypadałoby z jednej strony wybrać jakąś długą serię, z drugiej zaś strony e, zastanawiam się nad tym, jak długi będzie Gothic Remake. On miał być jedynie mm, niedużo większy, jeśli chodzi o powierzchnię mapy, aczkolwiek e, sama mapa w Gothicu była całkiem spora. O nie, nie w tego. No trudno. E, kontynuując, mapa była całkiem spora, ale słabo zagospodarowana, więc nawet jeśli ta mapa nie będzie dużo większa, gra może być o wiele dłuższa, gdyż po prostu lepiej zostaną zagospodarowane te wszystkie tereny. Okej, dobra. No, dawaj gnoja.
Zdychaj. Świetnie. Dłuto. Myślałem, że to jest jakaś kość. A przeczytałem na początku ucho. Super, dobra.
It looks as though this path can be cleared from the other side.
Nie wiem, wygląda, jakby się dało to po prostu przecisnąć. No ale dobra, niech będzie. Jest ciemno jak w dupie. Kule Hadesa. Kule te zadają obrażenia, pochłaniają adrenalinę, niszczy je przy użyciu strzału lub zdolności specjalnej. To raczej nie doleci, ale to doleci. Co? No. Tutaj już jest jasno.
You wouldn't mind climbing across and letting me pass?
I might consider it. Then again, I might not. I'll see how I feel when I get there.
Nie wygląda to zbyt bezpiecznie. Okej, zniszczone. Oj kurde, dobra. Udało się. Wyglądało to bardzo ryzykownie.
Oh, you're clearing the path for me.
Nie, nie odblokuję tego przejścia. Pójdę sobie tam sam. Bo jestem cham. Tam się zrymowało, nie? Teren badania. Yy, badanie... O! Wąż. Wystraszyłem się węża. Trochę, trochę taka ciota, nie? No ale trudno. Każdemu się zdarzy, okej? Niektórzy się nawet wystraszają własnego cienia. O, Erka. Miała być czwórka. No trudno. Dobra, kroimy ich jak szynkę. Z Intermarsza albo z Lidla. Erka i zdychaj. Doskonale.
Hmm. Won't budge.
Nie no, serio, tu jest z drugiej strony dokładnie to samo. Are you fucking kidding me? To są jakieś żarty. To jest pewnie Elpenor. Mm, to w tamtą stronę nie. Dobra, tutaj chyba.
Well done. Now clear the path and I can join you.
Dobra.
Perfect. Now let's get to the treasury.
No nie było zbyt trudne.
So, um, how's working for the god of the dead?
You really want to know?
Try me.
All the myths and stories don't come close to doing Hades justice. He's cunning, inspiring, a true architect of life, and also of death. He's everything I aspire to be.
Something's in the way.
Ah.
No bo już nie, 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 nie przestrzelę tam. Nie ma szans. Dobra, to przejdźmy naokoło. Skoro tak trzeba.
Something's blocking this.
No, to nie wiem, gdzie może być zablokowane, co najwyżej od tego. Bardziej tego nie przesunę. Aha, no dobra. Już myślałem, że się wycwanię i nie będę musiał tego niszczyć. Okej. Mister Snake. Zdychaj. Kostur. Kuty Kosturisu. Nic specjalnego. Dobra, to już wiem, że nie opłaca się tych pobocznych miejscówek przeglądać. Uuu, ile skarbów. Siusiak.
What is this place?
Wywrócony do góry nogami dom.
Kronos' treasury. Kronos hid all his worldly possessions here, far away from the sons that had been prophesied to be his undoing.
It was my favorite story as a child.
All the myths, stories, and epics told throughout the generations were transpiring beneath us all along. And now we get to play among the gods, together.
Let's find the gauntlets quickly.
Over here.
These gauntlets will help me get past the veil. Thanks for your help.
My pleasure, of course.
All right. Let's get out of here.
We make a great pair.
Dobra. Te rękawice są słabsze od moich. Ale tylko troszeczkę. Mm, można przejść przez zasłonę tartaru, spoko. Do tego miecza mi jeszcze troszkę brakuje, dwa levele.
Meet me at the Lost Temple of Nyx when you're ready to take on the Monger.
Już jestem gotowy to take the monger. Czy coś tam zagadałeś? Wąż zrzuca, wąż zrzuca skórę. Wąż, tak, wąż zrzuca, nie, tak. Wąż zrzuca skórę, o. Dobrze. Ładnie wymówione. Nie czepiajcie się mojej wymowy, ok? Dziękuję. Dobra, jak daleko muszę iść? sześćset czterdzieści, sześćset dwadzieścia cztery metry. Jest tu jakiś fast travel? Nie ma fast travela. No dobra. Sobie dojdziemy z buta. Konia raczej nie mogę tu wezwać. Nic dziwnego. Zdychajcie. Nie chcę tu was.
Chociaż w zasadzie nie musiałbym ich chyba zabijać. O, tak, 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 tak. Dobrze, szarża byka. Wszyscy dostali, pięknie. Nienawidzę ludzi z tarczami, zdychaj. No i ty też. Nie byliście żadnym wyzwaniem. Śmiecie. Dobrze. Lecimy dalej. Nie chciałbym tam spaść. Boję się, co tam jest. Ale kusi mnie zejść po tym łańcuchu.
I won't ask any questions.
Okej.
Best keep out of sight.
No tu nic nie ma. Całkiem jasno tu jest teraz. Uuu, tu jest jakieś przejście. Czy ja na pewno chcę tu łazić? Nie wiem, tu jest na czerwono, ale dobra. Zajrzyjmy. Jaskinia narodzin Kronosa. Wydaje mi się, że pamiętam ten mit, ale nie jestem pewien. Pieski. No, ale fajne, misiowe. dwanaście żelaza. Ważna rzecz. Co tu w ogóle będzie? Pokaż cele. Odszukaj duszę strażnika. A, okej. O nie, niebieski pies, nie chciałem go zabijać. Chciałem go oswoić, akurat ten wyglądał fajnie. Dobra, ten przetrwał. Będziesz moim pieskiem, chodź tu. On naprawdę jeszcze chce walczyć? Proszę cię. No z taką końcóweczką został.
Run with me, my friend.
No trudno. Interakcja. Penetracja kamienia. Fajnie wygląda ta zbroja. Przesunięcie czasu. A co jakieś przesunięcie kutasu? No, to jest wyjście z tej jaskini, to spoko. No tak patrzę, co to jest. Takie, że E? Dobra, to kliknę E. No, przyciśnij. Mm. Za gruba jesteś, Kassandra. O nie. <laughs> O nie, pułapka na szczura. I to tak poważnie. I nie gadajcie, że ja stąd teraz nie wyjdę. No chwyć to. No proszę. No, no, no proszę, no.
Dobra, mogę zrobić tak. Okej, jestem sprytny. Patrzcie to. O fuck. Okej, nie jestem sprytny. Escape. Czy mogę coś tu zrobić? Mm, nie chcę wczytywać. Co robi Z? Z to jest automatyczne chodzenie, okej. Dobrze wiedzieć. No chcę stąd wyjść, kurde. Na pewno mogę jeszcze coś zrobić. Zadania, mapa. No, szybka podróż jest niedostępna. Portal świata. O, co ja zrobiłem? Jedyne co mi zostaje, to nie wiem, mogę za... Nawet tego nie mogę zrobić, kurwa. No nie. Mój piesek się tam siedzi. No i co ja mam teraz zrobić, no? No nie. No dobra. No zróbmy tak. Tutaj sobie zakończmy odcinek. O, o, albo nie? O, Nikoś wyszedł. Jak dobrze. Nikoś wcale nie głupi. Dobra, ale jak już powiedziałem, że zakończmy, to zakończmy. Odcinek niedługi, ale nagram sobie drugi. A, no i tyle. Dziękuję wszystkim za uwagę. Mam nadzieję, że się podobało. Do zobaczenia w następnym. No i cześć.